Sponsorem audycji są P K P Polskie Linie Kolejowe S A. Projekt współfinansowany przez Unię Europejską ze środków Funduszu Spójności w ramach Programu Operacyjnego Infrastruktura i Środowisko.
Po krótkiej zimowej przerwie wracamy na trasę kolejową Warszawa-Białystok. Patrycja Michońska, witam serdecznie. Rozpoczynamy cykl pięciu audycji, w których rozmawiać będziemy o postępach prac i planach na najbliższe miesiące. O zamknięciu torów, komunikacji zastępczej, pracach modernizacyjnych mówiliśmy w poprzednich cyklach naszych spotkań. W tym tygodniu powrócimy na modernizowaną trasę, sprawdzimy, jak przebiegają dalsze prace i zajrzymy na place budowy. A moimi gośćmi w studiu są rzecznik P K P P L K Maciej Dudkiewicz. Dzień dobry.
Dzień dobry.
I dyrektor projektu Jerzy Korzeniowski. Przypomnijmy, co się dzieje na tej trasie, trasie Warszawa-Białystok. Maciej Dudkiewicz.
Trwają bardzo zaawansowane prace budowlane. Koncentrujemy się przede wszystkim na północnym odcinku linii w okolicach miejscowości Sadowne. Prowadzimy też pracę na tym odcinku takim najbliższym Warszawie, czyli między stacją Warszawa-Rembertów a Zielonka. Trwa przebudowa torów, prace związane z budową nowego przystanku Warszawa-Mokry Ług. No i jesteśmy, można powiedzieć, w oczekiwaniu na możliwość rozszerzenia frontu robót w związku z tym, że będziemy mieli zdecydowanie lepszą pogodę. Aczkolwiek trzeba powiedzieć, nie była zła, dlatego mogliśmy sporo prac prowadzić w trakcie tego czasu, kiedy no, zazwyczaj mówi się o przerwie zimowej w pracach budowlanych.
Nie była zła pogoda w tym zimowym sezonie. Zawsze podkreślamy to podczas naszych spotkań, ale wydaje mi się to istotne, bo kiedy my słyszymy, my zwykli śmiertelnicy słyszymy hasło modernizacja, to nam się kojarzy może z ociepleniem budynku, czymś takim delikatnym, a tutaj modernizacja to jest po prostu budowa.
Modernizacja to jest budowa lub przebudowa całkowitej infrastruktury kolejowej, łącznie z, budo- z budową elementów ochrony środowiska.
Trzeba podkreślić, że linia kolejowa, która dotychczas była używana, dotychczas jeździły po niej pociągi, ta linia musi być rozebrana i zbudowana od nowa. Wszystkie szyny, tory, to co znajduje się pod torami, obiekty inżynieryjne, to co niewidoczne też dla pasażera, czyli systemy sterowania ruchem pociągów i systemy zasilania, systemy energetyczne. Efektem modernizacji, każdej modernizacji jest podwyższenie prędkości pociągów. Docelowa maksymalna prędkość tych pociągów to jest sto sześćdziesiąt kilometrów na godzinę. To jest taka standardowa prędkość na liniach magistralnych, chociażby w zachodniej Europie.
Demontaż mostu na rzece Liwiec, budowa nowoczesnych peronów, oddanie do ruchu nowej drogi łączącej Chrzęsne z Tłuszczem to konkrety związane z modernizacją trasy kolejowej Warszawa-Białystok. Dzisiaj rozmawiamy o tym, co nowego się wydarzyło w okresie jesienno-zimowym. Pan Maciej Dudkiewicz i pan Jerzy Korzeniowski są naszymi gośćmi. Co się działo jesienią i co się działo zimą. Wiemy, że zima nie była ostra, nie była dokuczliwa, w związku z tym można było pracować.
Tak, na szczęście, na szczęście zima była dosyć łagodna i nie zanotowaliśmy specjalnych przerw w robotach. Trwała normalna, planowana modernizacja. Na rzece Liwiec mieliśmy pewne problemy związane z ustabilizowaniem pali na podporach przy nurcie rzeki. Konać.
Wydawałoby się, że Liwiec to taka delikatna, wakacyjna Rzeka.
Nie, nie, to tylko są takie złudne przypuszczenia. Ciśnienie wody na, na, na głębokości dziesięciu metrów było tak duże, że trudno było te pale ustabilizować. Jednak wykonawca dał sobie z tym radę. W tej chwili mamy już zapalowane wszystkie cztery przyczółki i na dwóch przyczółkach zewnętrznych jest już przygotowanie do betonowania podpór. Te podpory powinny w miesiącu marcu być wykonane. Na odcinku między Wołominem a Tłuszczem kończone są w tej chwili prace związane z przebudową obiektów inżynieryjnych. No, trwała również budowa peronów, budowa sieci telekomunikacyjnych spraw, przebudowa yy, urządzeń zabezpieczenia ruchu, także normalne roboty związane z modernizacją.
Można więcej powiedzieć o, zdecydowanie o tym moście nad rzeką Liwiec. To jest takie chyba najtrudniejsze miejsce, jeśli chodzi o sprawy inżynieryjne. Ten most trzeba było całkowicie rozebrać. Między innymi z tego powodu ruch kolejowy został wstrzymany po to, żeby tę pracę przeprowadzić sprawniej i przede wszystkim szybciej. Wyłączenie ruchu kolejowego i wdrożenie zastępczej komunikacji autobusowej pozwoliło nam skrócić pracę na tym odcinku, pozwoliło nam pracę skrócić o połowę.
Na dzisiaj musimy już kończyć. Zapraszamy na jutro. Jutro bardziej szczegółowo opowiemy o tym, jakie obiekty powstają na poszczególnych odcinkach trasy. Maciej Dudkiewicz, Jerzy Korzeniowski. Dziękuję bardzo.
Sponsorem audycji są P K P Polskie Linie Kolejowe S A. Projekt współfinansowany przez Unię Europejską ze środków Funduszu Spójności w ramach Programu Operacyjnego Infrastruktura i Środowisko.